Czy wiesz, że nie wszystkie stopy stali nierdzewnej są takie same? Na jakość produktów ze stali nierdzewnej wpływają trzy czynniki: materiał oraz stop stali nierdzewnej, proces i technologia produkcji oraz konstrukcja produktu i wzornictwo. Stal nierdzewna jest stopem żelaza, węgla i chromu. W garnkach, patelniach i akcesoriach kuchennych są wykorzystywane trzy rodzaje stali nierdzewnej o różnych właściwościach. Stal austeniczna jest łatwa w formowaniu i ma wysoką odporność na rdzę, dlatego doskonale nadaje się do produkcji korpusu naczyń. Stal ferrytyczna ma właściwości magnetyczne, więc jest używana do produkcji dysków indukcyjnych. Stal martenzytyczna jest bardzo twarda i odpowiednia do produkcji noży. Czym jest korozja? Korozja lub potocznie rdza to po prostu reakcja zachodząca na powierzchni żelaza w kontakcie z powietrzem. Rdza może mieć postać pomarańczowych, brązowych lub czarnych plam i w efekcie doprowadzić nawet do powstawania dziur. Dzięki wysokiej zawartości chromu stal nierdzewna jest odporna na korozję. Chrom tworzy na powierzchni samoodnawialną warstwę ochronną, która nie dopuszcza do reakcji ze środowiskiem. Im więcej chromu, tym większa odporność na korozję. Tak reaguje z powietrzem niskiej jakości stop stali nierdzewnej. Właśnie dlatego wszystkie nowe linie garnków i patelni Tefal są wykonane ze stopu stali nierdzewnej austenicznej 18x10, czyli stopu zawierającego 18% chromu i 10% niklu. Dzięki wysokiej zawartości chromu jest to najlepszy stop stali nierdzewnej do produkcji naczyń kuchennych. Warto jednak pamiętać, że stop stali nierdzewnej 18x10 nie jest jedynym gwarantem wysokiej jakości naczyń kuchennych. Bardzo ważna jest również odpowiednia technologia produkcji, używane narzędzia, czas obróbki, to wszystko wpływa na trwałość produktów oraz ich odporność na rdzę. Na przykład jeśli materiał nie jest wystarczająco wypolerowany, będzie matowy oraz szybko się porysuje. Z drugiej strony, jeśli materiał zostanie zbyt szybko lub zbyt mocno wypolerowany, w wyniku przegrzania zmieni się jego wewnętrzna struktura, co zwiększy ryzyko korozji. Marka Tefal wykorzystuje wiedzę i wieloletnie doświadczenie ekspertów. Cały proces produkcji podlega rygorystycznym kontrolom jakości, co gwarantuje najwyższą trwałość naczyń kuchennych ze stali nierdzewnej.
Kolejnym kluczowym czynnikiem wpływającym na jakość naczyń ze stali nierdzewnej jest konstrukcja produktu. Pozycja lidera rynkowego, zaawansowana technologia produkcji i 60-letnie doświadczenie sprawiły, że marka Tefal jest specjalistą w produkcji patelni i garnków ze stali nierdzewnej. Dno jest kluczowym elementem konstrukcji patelni i garnków. Aby zapewnić idealną dystrybucję ciepła i zapobiec deformacji, dno powinno być grube i wykonane z wysokiej jakości materiału, który dobrze przewodzi ciepło. Grube dna w garnkach i patelniach Tefal mają wbudowany specjalny dysk wykonany w 100% z aluminium, co gwarantuje perfekcyjną dystrybucję ciepła i odporność na deformację. Istotnym elementem w użytkowaniu garnków i patelni jest także bezpieczeństwo i ergonomia, na które wpływają mocne i stabilne uchwyty stosowane w produktach Tefal. Garnki i patelnie Tefal to także dbałość o szczegóły i eleganckie wzornictwo. Tefal to gwarancja najwyższej jakości produktów ze stali nierdzewnej.